Dobra.
To start i za 5 sekund.
To jest niedzielny Kalejdoskop Radia Gra. Kiedy Aaron Cel zadzwonił do kibiców kilka dni temu w Toruniu, stało się jasne, że musisz być po prostu naszym pierwszym <laughs> dzisiejszym gościem. Musisz się pojawić w studiu Radia Gra, bo sportowe pożegnania nie są łatwe. Ale to mam wrażenie, słuchaj, mimo tego, że wielu się spodziewało, to i tak naprawdę serca kibiców koszykówki w Toruniu, <laughs> mam wrażenie, stary, że pękły na pół tak naprawdę, bo ja sam z perspektywy kibica muszę ci powiedzieć, że wiedziałem, bo spodziewałem się tego, bo chwilkę temu rozmawiając z tobą, przypomniało mi się, kiedy mniej więcej rok temu rozmawialiśmy, wspominałeś już o tym, że to się po prostu musi wydarzyć za chwilę, może sezon, może dwa. No i stało się. Aaron Cel oficjalnie ogłosił koniec kariery, no i pożegnanie także i z twardymi piernikami. Chociaż twardym piernikiem, jak pewnie wiesz i wiele osób w ostatnich dniach ci powiedziało, zostajesz z nami na zawsze i będziesz z nami. Aaronie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy emocje już troszkę opadły, czy jeszcze cały czas ci towarzyszą? Bo rozumiem, że mnóstwo osób cały czas do ciebie pisze, rozmawia z tobą na ten temat.
Tak, więc przede wszystkim podziękuję wszystkim osobom, którzy do mnie napisali. Naprawdę bardzo miłe, wzruszające wiadomości. Powspominali różne wydarzenia z mojego pobytu siedmioletniego w Toruniu. Więc bardzo, bardzo miło czytać różne i przeróżne rzeczy na swój temat i powspominać też te wszystkie fajne chwile, które tutaj spędziłem, ale tak jak mówisz, no, czas dla mnie zakończyć karierę. Co tu dużo mówić, na pewno wzruszenie jest już, na pewno będzie jeszcze większe podczas tego ostatniego meczu.
Mhm.
Już przemyślana decyzja. Nie podjąłem tej decyzji wczoraj lub w zeszłym tygodniu. Więc no tak niestety to bywa ze sportowcami, muszą kiedyś zakończyć. Myślę, że już w swoim wieku 37 lat już dużo osiągnąłem, już dużo zrobiłem i po prostu czas dla mnie zgasić światło.
Mhm. <laughs> No zanim to jeszcze nastąpi, jeszcze przed tobą dwa spotkania, ale o tym troszkę później. Słuchaj, mamy sporo czasu na szczęście, więc chciałbym tę rozmowę troszkę podzielić na no może trzy takie wątki, czyli to, o czym właśnie teraz rozmawiamy, czyli twoje ogłoszenie końca kariery. Troszkę sobie powspominamy za chwilę. Powiemy też o przyszłości, no bo to oczywiście mam nadzieję, że jest ona związana z koszykówką, zresztą mówiłeś o tym, ten temat też się u nas pojawi. Aaron, wspominałeś o tym, że wiele osób do ciebie napisało, ale też no, w zasadzie chyba wszystkie najważniejsze portale internetowe, redakcje zauważyły, że Aaron Cel kończy swoją karierę, bo przecież jesteś 108-krotnym reprezentantem Polski. Kosz kadra, jeśli bliska także twojemu sercu, przecież dałeś nam tyle emocji, chociażby w 2022 na Mistrzostwach Europy czwarte miejsce, także największy sukces w ostatnich latach.
To także, prawda, kolejny etap twojej ważnej kariery, czyli ta kadra nasza narodowa.
Tak, to na pewno są też dla mnie cudowne wspomnienia. Chciałbym nawet i prawie powiedzieć najlepsze. Może bym obraził parę kibiców z Torunia, ale myślę, żeby wszyscy zrozumieli, że grać z Orzełkiem na piersi jest wyjątkowe. To jest też wyjątkowe granie, bo gra się dla Polski, nie gra się dla przyszłego kontraktu, czy nie gra się dla zawodu, tylko po prostu dla miłości swojego kraju i swojego sportu. Więc tak, to był na pewno wielki zaszczyt dla mnie reprezentować Polskę. Poza tym osiągnęliśmy naprawdę znaczne sukcesy przez te lata, ponieważ się zakwalifikowaliśmy na Mistrzostwach Świata, na których skończyliśmy na 8. miejscu w 2019. I ten Eurobasket 2022, jak wspomniałeś, nadzwyczajny, pokonując Słowenię przede wszystkim z Luka Doncicem w ćwierćfinale, więc to na pewno zostanie w pamięci wszystkich miłośników koszykówki, ale myślę, że nie tylko, więc to są na pewno dla sportowca najfajniejsze rzeczy, czyli pisać historię swojego sportu.
Mhm. Słuchaj, rozumiem, że przyjdzie trochę na czas jeszcze, jak już ten kurz, powiedzmy, emocji opadnie, kiedy ty będziesz mógł sobie usiąść w fotelu wygodnie, z dobrym trunkiem, powiedzieć sobie, kurczę, to była dobra kariera, nie?
Tak, była bardzo dobra kariera. Uważam, że rozpoczynała się nie najlepiej, bo rozpoczęła się we Francji, gdzie się urodziłem i we Francji było dosyć ciężko. Ciężko tam się przebić, ciężko tam się wyróżnić po prostu z tego tłumu, tłoku, ale w wieku 23 lat postanowiłem podpisać w Polsce w Zgorzelcu.
Mhm.
Małe ryzyko, bo niekoniecznie znałem ligi, niekoniecznie tutaj też byłem znany, ale to ryzyko się okazało jak najbardziej korzystne dla mnie, bo od razu i dobrze mi poszło w tej lidze i zakochałem się we wszystkim, co tutaj się dzieje. Więc to był naprawdę duży boom dla mnie w tym rozpoczęciu poważnej kariery. No i potem jakoś wszystko się potoczyło tak, że moja kariera szła w górę i w górę i w górę, aż w roku 2017 wylądowałem w Toruniu i tutaj mogę bez wątpienia powiedzieć, że spędziłem 7 najwspanialszych lat mojej kariery.
2017, tak jest. No właśnie, wiesz co, i a propos tego, bo pamiętam troszkę, wspominając też redakcyjną naszą tutaj przygodę z tobą, spotkania z tobą pierwszy raz. Wiele osób, o czym rozmawialiśmy już kilka minut temu, myślało, że gdy się pojawiłeś, że jesteś Francuzem, no bo jesteś rzeczywiście, masz także i francuskie obywatelstwo, ale mówiłeś jeszcze z takim bardzo fajnym francuskim akcentem wówczas, kiedy przyszedłeś tutaj po raz pierwszy. Ale to, co od razu zauważyliśmy my tutaj po prostu, twoją otwartość, rozumienie mediów i to była trochę nowość. To był taki powiew świeżości, która także pojawiła się w toruńskim klubie od 2017 roku. No stary, były upadki, wzloty, było wszystko absolutnie, prawda? I Puchar Polski, i Wicemistrzostwo Polski, i brązowe medale, i walka o utrzymanie na krawędzi. I wiesz co, mam nieodparte wrażenie, że wygrywa się łatwo, albo znaczy w cudzysłowie rzecz jasna, ale kiedy jest problem i ktoś zostaje do samego końca, tak jak kapitan <laughs> na statku w twoim przypadku, to wtedy ma się największy szacunek u kibiców, prawda? I tak to właśnie u ciebie chyba wyglądało.
Tak, jak mówisz, 7 lat w barwach Twardych Pierników. Pierwsze lata fajne, z medalami, z finałami, z wielkimi rzutami i tak dalej, więc też tak jak powiedziałeś, zawsze w tych chwilach wiadomo, że wszyscy się cieszą, że wszystko jest piękne i łatwo być w takich chwilach, powiedzmy. Ale jak się zaczęły schodki, jak się zaczęły trudy, to faktycznie z tego jestem najbardziej dumny, że zostałem w Toruniu, że pokazałem, że jestem z tym klubem na złe też i przede wszystkim było ciężko, ale przetrwaliśmy dzięki prezesowi Barańskiemu, dzięki całemu klubowi ogólnie, bo ludzie z biura też się nie zmienili. Wszyscy zostali, ich pozdrawiam serdecznie. Więc to na pewno pokazało mi inną stronę mojego sportu, ogólnie sportu zawodowego, którą niekoniecznie znałem, mimo że miałem już dosyć duże doświadczenie.
Mhm.
A mianowicie taka strona, że no jak się jest razem na każdym szczeblu klubu, to można naprawdę przetrwać i osiągnąć fantastyczne rzeczy, więc ten klub mi nie nauczył, bo już gdzieś tam to wiedziałem, domyślałem się, że tak może być, ale nigdy tego nie doświadczyłem i to było dla mnie najwspanialsze, że można było przetrwać te naprawdę trudne, trudne chwile, bo mieliśmy, bez wątpienia bez problemu mogę to powiedzieć, że mieliśmy najmniej pieniędzy w lidze, że wszyscy już nas skreślali z góry i przetrwaliśmy, dotrwaliśmy do lepszych chwil i wierzę, że następne sezony dla Twardych będą jeszcze piękniejsze i na pewno klub będzie walczyć o medale lada moment.
Mhm. Aaron, gdybyś miał z tych 7 lat wybrać jakiś taki jeden sezon na przykład, który był taki rzeczywiście najlepszy dla ciebie, albo w twojej opinii był najlepszy dla klubu. Który to był rok?
No, łatwo wyznaczyć te sezony, podczas których tak, bo jednak sportowo osiągnęliśmy coś fantastycznego, dotarliśmy do finału.
Te zwycięskie?
Chcę podkreślić, że wtedy graliśmy z dwoma zagranicznymi, coś, co się bardzo rzadko zdarza. Z reguły drużyny, które wygrywają mistrzostwa lub docierają do finałów, to grają z czteroma, z pięcioma, niektóre drużyny nawet z sześcioma zagranicznymi, więc my mieliśmy skład mocno zbudowany Polakami i to było coś też, co było fantastyczne, bo pokazaliśmy, że nie trzeba <clears throat> ściągnąć za wiele tych zagranicznych, jeśli się ma bardzo dobrych, bardzo jakościowych Polaków, więc to na pewno był bardzo udany sezon.
Mhm.
No i mogę powiedzieć, że też ten sezon był udany, bo już mam 37 lat, <laughs> dotarłem bez kontuzji odpukać i jednak zakwalifikowaliśmy się na Puchar Polski. Jest też dużo nadziei co do następnych sezonów, bo tak jak wiecie, Arriva w zeszłym roku dołączyło do klubu, w tym roku Polski Cukier do nas wrócił, więc to są wszystko dobre znaki co do przyszłości i będę trzymać kciuki za następne sezony dla twardych.
Nasunęło mi się, kiedy teraz o tym mówisz, że w zasadzie już mówisz troszkę jak dobry dyrektor sportowy. <laughs> Ale o tym za chwilę. Aaronie, wróćmy jeszcze na chwilę do tej historii w Toruniu. Był ten najlepszy sezon. Najtrudniejszy to chyba walka o utrzymanie, chociaż tam do końca też były niesamowite emocje, prawda?
Tak, to był bez wątpienia najtrudniejszy sezon. Dużo, dużo, dużo zamieszania. Pierwszy trener, który się niekoniecznie odnalazł wśród nas.
Tak.
Stety, niestety, no tak czasami bywa. Klub zareagował w styczniu po 10-12 kolejkach i no wtedy z kolei jeden z naszych koszykarzy zadecydował, że przestanie grać dla nas, że gdzieś tam ma lepszą ofertę i że się zbuntuje, aż mu pozwolimy odejść, więc to też jest jednak ciężkie było dla nas, ciężki okres. Pokazało mi to z kolei, że no jak się wygrywa, to wszyscy są zadowoleni, ale z kolei jak się przegrywa, to wszyscy chcą uciec i wszyscy chcą winić drugiego. I w tym przypadku no na szczęście na koniec sezonu nasz były francuski trener Cedric Heintz jakoś to wszystko zebrał do kupy i jakimś magicznym mykiem pozwolił nam, my też pozwoliliśmy sobie zostać w tej lidze, ale to na pewno zostanie też zapamiętane na lata, bo wygrać 5 z ostatnich 7 meczów, gdzie wygraliśmy 4 z 23, to też jest mało spotykane w Ekstraklasie, więc fantastyczne. No i ta radość przy tym ostatnim meczu.
Tak jest, tak jest.
Czuliśmy się tak, jakbyśmy wygrali złoto i myślę, że się czuliśmy lepiej po ostatnim meczu niż 99% drużyn w lidze, więc akurat
Tym bardziej jeszcze zważywszy na miejsce, gdzie to się odbywało, prawda?
tak.
<laughs>
U siebie, potem całe miasto na imprezę i wszyscy byliśmy tak samo zadowoleni, więc to był bardzo ciężki sezon, ale się pięknie skończył i to jest najważniejsze.
Tak. Słuchaj, piątka Aarona Cela z ostatnich 7 lat, skrzydłowego już mamy. <laughs> Aaron Cel, czyli zostaje nam 4 zawodników.
Bardzo dobre pytanie, bardzo dobre pytanie. Ajej. No z reguły
Nie trzeba być dyplomatą tutaj.
nie, ale wybiorę raczej Polaków, więc na pewno na skrzydle Bartosz Diduszko.
<laughs>
No mogę na jedynkę wybrać Maurice'a Watsona, który jednak był w naszym klubie na 3-4 miesiące, ale wszyscy go zapamiętają z tego wszystkiego, co zrobił.
Mhm.
Damian Kulik na piątce, bo się z nim zawsze fajnie grało, czy to w Toruniu, czy to w reprezentacji.
Tak.
No i dodam do tego Karol Gruszecki, który też ma solidną karierę, też był ze mną w Chinach z reprezentacją na Mistrzostwach Świata, więc taka piątka na pewno by pozamieszała dużo w tej lidze.
I pamiętam chyba właśnie pierwsze spotkanie w studiu Radia Gra to właśnie ty i Karol Gruszecki, który się bawiliście, prawda?
Tak, razem dołączyliśmy.
Zresztą chyba na jeden z rolek Twardych Pierników możecie to zobaczyć również.
Mhm. Tak. Mhm.
Warto sobie to przypomnieć, odkurzyć. Aaron, jest taki tekst polskiej piosenki, trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym. Chyba idziesz w tę stronę, to po pierwsze, a po drugie też mam wrażenie, że schodzisz trochę na własnych zasadach, prawda? Kończysz tę karierę na własnych zasadach, nie poddając się na przykład niepokonanym a propos kontuzji, no bo to też mówiłeś chwilę temu przed wejściem na antenę, że nie chciałbyś być zawodnikiem, który gdzieś jest cofany na koniec ławy, albo po prostu, że gdy rano się budzi, no to <laughs> boli wszystko.
Tak, zdecydowanie. No parę rzeczy przyczyniło do tego, że uważam, że to jest odpowiedni moment dla mnie, żeby zejść z sceny. Przede wszystkim się cieszę, że tak jak wspominałem przed chwilą, klub wrócił na właściwe tory.
Mhm.
Klub się dobrze trzyma i klub ma fajną przyszłość przed sobą, więc to jest już dla mnie bardzo dobra wiadomość. Poza tym, tak jak wspominałeś też, mam po prostu taki charakter, że miałem zamiar zakończyć swoją karierę, będąc w dobrej formie jeszcze, grając dobrze jeszcze w tą koszykówkę. Nie wyobrażałbym sobie, żebym kończył karierę, bo trener już mnie nie potrzebuje, albo bo jakaś mi się wydarzyła ciężka kontuzja, więc tak jak mówisz, na własnych zasadach, to jestem po prostu ja, nie oceniam ci, którzy robią inaczej, każdy ma swój sposób oczywiście zarządzania swoją karierą, ale na pewno ten moment jest dla mnie dobry, żeby zakończyć tą przepiękną historię.
Mhm. Będą łzy wzruszenia? <laughs>
Nie wiem, pierwszy raz kończę karierę, więc nie wiem, jak to wygląda, ale no już jest duże wzruszenie po tych wszystkich wiadomościach, których dostałem. Ludzie ogólnie też, to jest też coś, co mi daje gdzieś tam uśmiech, bo jak dołączałem do klubu, to twarde pierniki w Toruniu były znane, ale jeszcze niekoniecznie, na pewno nie tak jak teraz. I to też gdzieś tam mi daje zawsze uśmiech, kiedy łażę po ulicy czy gdzieś tam po galeriach i ludzie przychodzą do mnie pytać mnie jak drużyna, chwalić, że wygraliśmy, albo pytać się, czemu przegraliśmy.
Tak.
To gdzieś tam jest taki mały sukces też osobisty, że uważam, że te twarde pierniki w Toruniu są teraz znaczącą marką i że nie powiem, że wszyscy, ale bardzo dużo ludzi już wie, że to jest koszykarski klub, który sobie super radzi w Ekstraklasie, a to jest jednak też coś, co jest ważne dla klubu, bo jednak tam dużo ludzi pracuje, dużo ludzi tam swoją całą energię lub swoje całe życie w to wsadza, więc fajnie, że gdzieś tam jesteśmy rozpoznawalni, nawet niekoniecznie chodzi o mnie osobiście, tylko po prostu marka Twarde Pierniki, która teraz jest w Toruniu czymś znaczącym, więc te wszystkie rzeczy naprawdę cieszą.
Mhm. Mówiąc pół żartem, pół serio, no niełatwych przeciwników wybrałeś sobie na koniec kariery, <laughs> bo King 19:30 wieczorem, a później jeszcze Anwil Włocławek, prawda?
To prawda. Tak.
I a propos właśnie jeszcze, a propos historii i tych najfajniejszych momentów, kilkanaście minut temu w redakcji też wspominaliśmy rzut Aarona Cela w meczu za 3 punkty na 5 sekund przed końcem decydujący z Anwilem Włocławek.
Tak.
Coś niesamowitego.
No, zacznę od pierwszego pytania. Faktycznie nie wybraliśmy najlepszych przeciwników na koniec, aczkolwiek uważam, że lepiej właśnie kończyć z takimi dobrymi drużynami. Teraz Szczecin, mistrz Polski, jak na ostatnim meczu siebie. Wydaje mi się, że nie mogłem sobie lepiej wymarzyć. A ostatni mecz będzie we Włocławku, czyli hala, w której, tak jak teraz właśnie wspomniałeś, no trafiłem swój jakby najważniejszy rzut w barwach Twardych Pierników w finałach, więc na pewno cudowne uczucie.
Mhm.
Bardzo się cieszę, że mogłem taką fajną chwilę dostarczyć kibicom Twardych i cieszę się, że gdzieś tam zostanie to w pamięci, więc wszystko gdzieś tam jest łączone i fajnie, że kończę w tej hali mistrzów. No, uważam, że to jest fajny taki znaczek.
Tak jest. No i teraz wiesz, domyślasz się, że wielu słuchaczy ma takie flashbacki, nie? Z tych najfajniejszych momentów, między innymi chociażby z tego właśnie rzutu, czy też chociażby z koszkadry, o której już wspomnieliśmy dziś. Aaron, no to muszę zapytać ciebie, czy już sobie wyobrażałeś, masz rozpisane życie po koszykarskim życiu? <laughs>
Jeszcze nie mam rozpisane, jeszcze się zastanowię nad tym w maju, mam parę propozycji, z czego bardzo się cieszę. Już 2-3 lata powiedzmy staram się szykować to życie pokarierskie, bo wiem, że nie jest to łatwe. Wielu sportowców ma problemy się odnaleźć, więc nie chciałem do nich należeć, mimo że nie mam żadnej gwarancji, że mi pójdzie dobrze, ale na pewno jestem gotowy na to życie pokarierskie i zobaczymy, jaką decyzję podejmę.
Mhm.
Na pewno zostanę przy koszykówce. No i już na tyle, co mogę powiedzieć do teraz.
Słuchaj, bo ty mówisz wprost po prostu, że chcesz być przy koszykówce, że w sumie odnalazłbyś się i w roli chociażby dyrektora sportowego, menadżera, a trener to jest gdzieś ci bliski ten wątek, czy nie?
Trener nie. Trener nie, proste wytłumaczenie.
Trener nie.
Jako zawodnik zmienia się bardzo często miejsca życia. No ja miałem szczęście, że zakotwiczyłem w Toruniu na 7 lat, ale to jest rzadkość dla sportowca. I ogólnie się zmienia klubu co rok, co dwa. Ma się rodzinę, więc rodzina jedzie, leci za mną, za zawodnikami. I no, trenerzy mają bardzo podobne życie, czyli trenują rok, dwa w jednym mieście, potem muszą lecieć gdzie indziej, czasami rodzina za nimi, czasami rodzina nie może za nimi, więc to jest życie, za które już dziękuję. Nie chciałbym już tak żyć, wolałbym wracać codziennie do tego samego domu ze swoją rodziną, żoną i dzieckiem. Więc to jest taki główny powód, dla którego nie chciałbym być trenerem.
No, chciałem powiedzieć, że też <laughs> niewdzięczna praca, no ale która praca jest wdzięczna, no to jest, zależy, więc to jest taki główny powód, dla którego nie będę się pchać w tą rolę.
Mhm.
I już.
Okej.
Wierzę, że Bartek Diduszko będzie się o wiele bardziej nadawał niż ja, więc polecam go <laughs> i wspieram go i chwalę go.
<laughs> Czyli Bartek tam rozrysowuje, rozumiem, tak? Jakieś plany sytuacyjne podczas...
Tak, on się szykuje na to i będzie bardzo dobrym trenerem na pewno.
<laughs> Okej. Do Bartka pewnie jeszcze, być może jeszcze z Bartkiem się spotkamy w tym studiu. Mam nadzieję, że on jeszcze nie kończy, chyba że coś wiesz i nam tutaj zdradzisz karierę.
Mhm. Nic nie wiem i nic nie mogę zdradzić.
No i dobrze, na razie niech nam gra jak najdłużej. Słuchaj, a propos jeszcze końca kariery i o tym, co wspomniałeś, a propos tego, co wspomniałeś przed sekundą, czego ci będzie brakowało, a czego nie będzie ci brakowało w tym takim, wiesz, życiu, po życiu koszykarskim?
No i brakowało, o wiele więcej rzeczy będzie mi brakowało niż nie brakowało. Na pewno te codzienne spotkania z drużyną, czy to szatnia, czy to podróże autokarami, samolotami. Ta gra zespołowa też to jest coś, co zawsze mnie kręciło.
Mhm.
Zawsze się cieszyłem wygrywać z kimś albo przegrywać z kimś też wtedy. To pokazuje charakter każdego, jak kto reaguje w takich chwilach i kto wspomaga drugiemu, więc to jest zawsze coś, co mnie naprawdę mi się podobało po prostu od dziecka. I myślę, że to będzie najtrudniejsze jednak. No i chciałem powiedzieć te treningi, no ale po karierze też będę coś tam starał się utrzymać formę, więc tutaj raczej nie będzie za dużego braku. Po prostu tą szatnię. Ta szatnia to jest wyjątkowe miejsce, w której się dzieją wyjątkowe rzeczy i za tym na pewno będę tęsknić.
No ale zmieni się rytm dnia zapewne, dieta, której nie trzeba będzie tak pewnie rygorystycznie pilnować, jeszcze parę innych tematów, prawda?
Tak, ale wiesz jak jest, no jak się wkręcasz w to i jakby się przyzwyczajasz do tego, to już nie jest jakby problem. To jest twoja codzienność i akceptujesz to. Poza tym każdy sportowiec chce być jak najlepszy się da, a żeby być najlepszy, to trzeba trzymać takiego rigoru, czy to diety, czy to ze spaniem, czy to różnych rzeczy, więc no taki był mój cel, być najlepszy jak mogę być i to nie było dla mnie jakiś tam problem, by się trzymać tego wszystkiego.
Mhm. Okej. Chciałbym jeszcze zahaczyć o wątek naszego miasta, Torunia, bo ty kiedyś wspomniałeś o tym, że to w zasadzie była taka miłość od pierwszego wejrzenia, co brzmi dobrze.
Tak, piękne miasto, przepiękne miasto nawet, super położone, bo gdzieś tam autostrada od razu do Trójmiasta, gdzie tak naprawdę tak, jestem związany i prawdopodobnie do którego wrócę po karierze.
<laughs> Z którym związany jesteś, tak. Mhm.
Do Warszawy też, super droga, no i miasto samo w sobie jest naprawdę piękne, piękna historia tego miasta, piękne zakątki, fajnie też zbudowane miasto, nie korkuje za wiele, mimo że teraz troszkę bardziej jak się nasz bulwar tam nad rzeką rozbudowuje, ale ogólnie bardzo mi się spodobało od pierwszego pierwszej chwili tutaj spędzonych.
Okej, Aaron, no to jeszcze na chwilę do przyszłości, tak troszkę zmierzając do końca tego naszego dzisiejszego spotkania.
Mhm.
Były już jakieś rozmowy? Czy są już jakieś propozycje?
Są propozycje, ale domyślam się, że chodzi ci o Toruń. Z Torunia nie ma, ale tak jak podkreśliłem już, wiem, że klub jeszcze wychodzi na proste, jeszcze ma swoje gdzieś tam wewnętrzne problemy. I będę, tak jak mówiłem, trzymać kciuki jak najmocniej się da dla twardych w przyszłości.
Mhm.
Nie mam pretensji, tak jak też podkreślałem. Tak jest, nie wiem, mówi się biznes, no ja będę nowy w biznesie, więc nie wiem do końca jeszcze jest jak w tym biznesie, ale tak to jest po prostu i nie chciałbym, żeby kibice lub ludzie mieli jakąś pretensję do klubu. Tak to po prostu jest. Ja się przede wszystkim cieszę, że oddałem wszystko, można powiedzieć, przez te 7 lat dla klubu. Jestem z tego dumny, wierzę, że klub też gdzieś tam się z tego powodu cieszy i już nie będę teraz
Mhm.
wprowadzać jakiejkolwiek negatywnej atmosfery, bo to nie jest absolutnie w moim stylu.
Okej. A w której ty roli byś się odnalazł na dziś według ciebie najbardziej?
Oj, ciężko tak powiedzieć, no po prostu zostać przy koszykówce i nie, ciężko mi wyznaczyć jedną rolę. Na pewno w przyszłości podejmę decyzję konkretną na temat posady, którą będę mógł mieć po karierze i już.
<laughs> Panie, panowie, Aaron Cel, 19:30, dziś Arena Toruń, to jest miejsce, gdzie po prostu trzeba być.
Tak, zapraszam wszystkich. Mam nadzieję, że was zobaczę, by móc się z wami ostatni raz może nacieszyć i się pożegnać, jeśli będziemy mieli okazję się zobaczyć po meczu.
Ja mam nadzieję, że ty jednak mówisz do zobaczenia, a nie żegnajcie, jeżeli chodzi o Toruń i kibiców z naszego miasta. I bardzo chcę w to wierzyć. Dwa ostatnie spotkania Aarona Cela w Toruniu. Aaronie, pięknie ci dziękuję, to był zaszczyt. Mówię troszkę w imieniu kibiców, ale także i dziennikarzy, dla których zawsze byłeś otwarty. Przykładów mamy całe mnóstwo naszych spotkań tutaj na antenie Radia Gra. Dziękujemy po prostu. To był zaszczyt, wielkie dzięki.
To ja dziękuję.
Pan koszykarz Aaron Cel był naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję sobie serdecznie.
Dziękuję.